W ostatnich dniach mieliśmy do czynienia z dwoma pożarami budynków gospodarczych na terenie gminy Wola Mysłowska. Pierwsze zdarzenie był to pożar określany w naszej nomenklaturze jako pożar średni. Miał on miejsce w dniu dwunastego lutego w miejscowości Świder. Pożarem objęty był budynek gospodarczy murowany, kry-, murowany kryty blachą. Na szczęście tutaj właścicielowi budynku przed przybyciem jednostek ochrony przeciwpożarowej udało się ewakuować bydło oraz ciągnik rolniczy, który był przechowywany w tym budynku. W likwidacji tego zdarzenia brał udział, brały udział zastępy Państwowej Straży Pożarnej, siedem zastępów Ochotniczej Straży Pożarnej, łącznie było to trzydziestu dziewięciu strażaków. W dniu następnym, czyli w dniu trzynastego lutego, mieliśmy do czynienia z pożarem chlewni i stodoły murowanej krytej blachą w miejscowości Baczków. Tutaj strażacy dokonali między innymi ewakuacji pięćdziesięciu sztuk trzody chlewnej oraz drobiu, który był przechowany w tym budynku. W likwidacji tego zdarzenia brały zastępy ochotni-, Państwowej Straży Pożarnej i siedem zastępów Ochotniczej Straży Pożarnej, łącznie czterdziestu sześciu strażaków. Dużym utrudnieniem, jeżeli chodzi o te zdarzenia, była panująca aura, czyli mróz. Jak wszyscy wiemy, woda <laughs> zamarza i to było ogromne utrudnienie dla strażaków w podawaniu środków gaśniczych, ale również też duży dla nich wysiłek, bo musieli pracować na mrozie po prostu. Może na początku podkreślę, że Państwowa Straż Pożarna nie określa przyczyny powstania pożaru, jedynie określa taką wstępną przyczynę powstania pożaru do celów statystycznych. I w przypadku tego zdarzenia w miejscowości Świder zostało to określone przez dowódcę akcji jako zwarcie instalacji elektrycznej w samochodzie osobowym, zaś w przypadku budynku w miejscowości Baczków przyczyna jest niestety jeszcze nieustalona.